Dzień dobry, dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam taki mały, nowy automacik do gier arcade. Jak widać, odnowiony na nowo. Co on posiada? Posiada tak, posiada ekran kineskopowy. Tutaj się mi strasznie świetlówka odbija. Zaraz zobaczymy, o, wyłączymy, może teraz będzie lepiej. Ekran, monitor jest z, z telewizora, znaczy telewizyjny, zwykły kineskopowy, tak jak oldschoolowy. Jest cały pulpit, jest tak jakby, znaczy wzmocniony, jest to prawie jak blacha aluminiowa, ryflowana. Jest tak ozdobiony. Z przodu ma głośnik. Głośnik piętnaście watów. Jest monofoniczny, tak jak te stare nasze dobre automaty. Brzegi są czarne. W tym, że jest to na wzór starego zrobiony nowy automacik. Tutaj jest szufladka. Jest szufladka na laptopa, który po prostu wszystkim tym steruje. Aby go włączyć, można sobie normalnie tego laptopa, to jest Asus Edge, Intel Atom jeden sześć bodajże, malutki dziesięciocalowy laptop, też jest w zestawie, bo to po prostu cała jednostka, cały, wszystkie gry są na nim postawione, nie? No dobra, czyli co, włączamy naszego laptopa. Komputer jest cały, ten jest podłączony do sieci. A, tu zapomniałem, tutaj pod szybą, pod monitorem można wstawić będzie sobie jakiś napis, on będzie oświetlony właśnie R G B diodami. One dosyć, dosyć fajny efekt dają, jeśli od spodu tam włożę na przykład ze styropianu jakiś wycięty napisik. A to inwencję twórczą co do ozdobienia zostawiam yy, nabywcom, nie? No dobra, laptopik włączony, tu nam się odpala system. System jest tak fajnie okrojony, że po prostu dużo czasu się nie odpala i dużo nie zajmuje. Yy. No i cóż, no się odpala nasz komputer, nasz Maximus Arcade. Na razie są tu wgrane romy yy, mame, gry z, z Multiple Arcade Machine Emulator yy, i gry S N E S, czyli z Nintendo S N E S. Tak wygląda cały automacik. On jest stawiany na blat, na stół. Oczywiście jesteśmy u mnie na warsztacie. A więc tak, żeby to lepiej może zademonstrować, wygasimy troszeczkę światła.
Yy, mamy tak, mamy Nintendo, no i tutaj mamy gry w MAME in, w Intellivision, tak po prostu taką ikonę zrobiłem. Czyli tak, strzałeczkami w lewo, prawo sobie wybieramy najpierw, na czym chcemy grać. Dobra, wybierzmy sobie Nintendo na początek. Tutaj mamy y, zamiast joysticka góra, dół, lewo, prawo. Tu mamy po prostu cztery butony, sześć w sumie. Do Nintendo wykorzystywane są tylko cztery, w tym, że zanim wejdziemy w te gry, możemy sobie ustawić tym butonem y, regulację głośności.
Który sprawiał, że chodzenie wymagało większego wysiłku.
Jak widać, lewo, prawo strzałeczkami możemy e- efektu głośność ustawić.
Każdy
Jest dosyć głośny, ja tutaj nie będę za bardzo szalał, tu zrobimy dosłownie na cztery kreseczki.
Czyli wykonywać zadania
No i teraz tak, wychodzimy też tak samo butonem pierwszym z regulacji głośności. Wchodzimy startem
odchudzanie mniej skuteczne.
i mamy listę gier.
Aby zrozumieć,
Naprawdę sporo, około trzech tysięcy gier, jak widać w S N E S-ie.
pracują w celu ograniczenia w celu ograniczenia
No weźmiemy sobie na przykład Mortal Kombat.
dalsze badania. A propos wieku, to nimi jesteśmy wraz
No, no obojętnie który.
Zauważacie to też? Ja zauważyłem. Za dwadzieścia siedem minut godzina dziewiąta
Się odpala emulator, się odpala Mortal Kombat.
ogłoszenia. Po ogłoszeniach coś
Klikamy start.
Ogłoszenia.
Jedną ręką to sobie za dużo nie nagram, tak jak ostatnio. Klikamy buton jeden.
Bądź gotowy przed zimą. Nie jest
Start. Wybieramy sobie. A tego weźmiemy.
Przeważa na zasadzie odrębnej własności mieszkanie numer cztery przy ulicy dwadzieścia dwa o powierzchni sześćdziesiąt.
Sobie klikam, klikam, a, a tak szczerze dostałem jak zwykle. No, pięknie. No dobra, wychodzimy sobie z, ze S N E S-a. Czyli teraz, żeby wyjść ze S N E S-a, to tym powrotem. Tu mamy start, tu mamy powrót. Wchodzimy sobie w gry MAME. I teraz tak, wybierzemy sobie też tutaj Mortal Kombat, zobaczymy, aha. Zobacz, zaraz, bo mi tutaj regulacja głośności, może troszeczkę głośniej właśnie zrobię. Mortal Kombat, dosyć cicho. Yy... Dobra, dwójeczka możemy sobie wziąć. Tu oczywiście się odpali emulator.
Joystickiem poruszamy. No dobra, weźmiemy sobie o tego. Trochę cicho, jeszcze raz. Wyjdziemy sobie z gry. Yy, naciśniemy sobie przycisk regulacji głośności. Zrobimy sobie głośniej i efekty też głośniej. Dobra. Wchodzimy w grę tym przyciskiem. Tak samo i tym, tym wrzucamy wirtualne monety, nie? O. Dobra. Button. Wybraliśmy sobie tego. Losowanie standardowo. No, położę mnie. Oho. Nie mogę jedną ręką trzymać i... <laughs> Ale jak widać, wszystkie, wszystko płynnie, ładnie chodzi, nawet na mamę. Tak wygląda w całości ten automat arcade. Co poza tym, możemy sobie... Yy, szufladka jest na, na rolkach. Leciutko się otwiera. Możemy sobie tego laptopa w tej chwili otworzyć. Możemy sobie grać nawet na nim. Można sobie go wyjąć, używać też w domu do innych celów. On ma i Bluetooth, ma Wi-Fi, ma trzy G. Mm. Samsung H dziesięć zero pięć P E bodajże. Tak to wygląda. Continue. O, się skończyło. Nie wrzuciłem monety. No. Na sprzedaż na Allegro zapraszam gorąco. Sprzęt jest dosyć głośny, ma piętnaście watów. piętnaście watów głośnik. Dało się. Jeszcze raz.
Dobra, tą. A, już. Pozamiatane. Dobra, wychodzimy z gry. Tych gier mamy jest naprawdę jeszcze sporo tutaj, także o, można sobie całą listę przelecieć. Pierwszy lepszy z brzegu. No, kilka, kilka, z kilkoma grami jest kłopot właśnie, bo nie są, yy, znaczy są z Neo Geo, nie? No, Insert Coin. Galaga. No, jakieś intro. Pamiętacie te gry z automatów? Gorąco zapraszam.